Siemanko ludzie, z tej strony Megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i wiem, nie powinien być na tym koncie, ale dobra, nieważne. Szybko sobie coś sprawdzimy, czy dobrze to widziałem. Znaczy, to jest moje konto. Tak, tak, dropnął mi Frank. No i nie chodzi o to, popatrzcie, jak sobie tu wejdziecie w aktualności, nie? To nic tu nie ma ciekawego, co nie? Weszłem na YouTube i wpisuję Brawl Stars. Robię takie coś i nie do końca, bo y, tego nie robiłem akurat. Zeszłem i patrzcie. Brawl Stars, Brawl Day, ta, Brawl Tag, New Brawler, tf, tfu, New Brawler, czyli dwie nowe postacie i darmowe gifty, co jest dziwne. Gifty to nie wiem, co to jest, oczywiście to od razu dam łapeczkę w górę. Czyli jutro o siedemnastej będzie Brawl Talk. Dwie nowe postacie, nowe gifty i oczywiście darmowe rzeczy. Darmowe rzeczy do odblokowania. Yy, jakby takie świąteczne. Dzisiaj na przykład odblokowałem sobie Megaboxa. Tak. Dzisiaj sobie odblokowałem Megaboxa, bo był za darmo i nic. Na drugim koncie gadżet, a na tym, na którym przed chwilą byliśmy, Penny. Yy, no i ciekawie, ciekawie, bo dwa nowe zadymiarze. Myślę, że jakiś chyba będzie rzadki zadymiarz. Tak sobie myślę, nie wiem dlaczego, ale sobie myślę, że chyba będzie jakiś rzadki zadymiarz w końcu kolejny, a kolejny będzie mityczny. Nie wiem dlaczego tak, takie mam przeczucia, że tak to będzie, ale nie jestem pewien, bo legendarny al, ani chromatyczny na pewno nie będzie. Za pucharki może ktoś będzie, ale kto wie. A więc oczywiście oczekujcie jutrzejszego odcinka. Ja się z wami żegnam. Sorki, krótki odcinek, ale tylko to chciałem wam powiedzieć. Cześć!